Dzień dobry o poranku. Patrzcie.
Dzień drugi.
Dzień drugi o poranku.
Dzisiaj już razem. Wczoraj mi się sakramencko nudziło, jak byłem sam.
Bo nie ma na kogo krzyczeć.
Nie mam na kogo krzyczeć.
Patryk szykuje się już dzisiaj do zawodów. Jesteśmy po losowaniu.
No, zobaczymy, co to będzie. Życie pokaże.
Jesteśmy po losowaniu. Zobaczcie, jakie piękne koszulki Marcin przygotował. Finaliści trzeciej edycji Karpiowy kropka p l. Super. Zrobiliśmy fajne zdjęcia.
Trzeba się pomału.
dziewiąta trzydzieści start.
Tak jest.
Myślę, że jesteś przygotowany dobrze, co?
Myślę, że co ma być, to będzie i nie ma się czym przejmować. Trzeba się dobrze bawić i spróbować złowić jak największą ilość ryb.
Tak jest.
Nie wiem, w jaki sposób jeszcze to zrobić, bo tutaj nigdy nie łowiłem na tym zbiorniku.
Ale coś mówili chłopaki, że fajne stanowisko.
Ale jak to, jak to ktoś kiedyś powiedział, ty jesteś mistrzem od tego, jak że łowisz w miejscach, gdzie jeszcze nigdy nie łowiłeś. Nie? Ja mówię, no i przygoda musi być.
Ale same gwiazdy mamy w sektorze jak zwykle.
Ludzie chodzą, ludzie chodzą roztrzęsieni.
<laughs>
Ty, ja na trening, ja jeszcze tu nie łowiłem, a ja mam to w czterech literach.
Tak jest.
Dam sobie radę. Masz, matka mówiła zawsze, masz łeb i ten to kombinuj, nie?
Kombinuj. Tu ma Patryk swoje centrum dowodzenia, stanowisko pięćdziesiąt siedem.
A, no. Możesz tam iść pokazać ten zanęty i tam jak chcesz, to zapachy są kosmiczne.
Kupił Patryk też piękną kukurydzę. No tak piękna, słuchajcie, tak, tak smaczna. Nie wiem, żebym ja tu nie zjechała, bo słuchajcie, jest strasznie ślisko. Jego centrum dowodzenia. Wędki się szykują. Zapachy, smaki. No ta kukurydza jest wyjątkowa, no zobaczcie. Pozalewane różne peleciki. Fajnie, bo teraz jedne z nielicznych zawodów, gdzie po drugiej stronie nikogo nie ma. Więc fajnie, nikt nie będzie marudził, że kogoś się przerzuca, że za blisko, bo rzeczywiście odległości tutaj, no powiedzmy sobie, są bliziuteńkie. To chyba nie mogłoby tak być, że po, ale nie kojarzę, żeby tak było, żeby po jednej, po drugiej stronie ktoś siedział na tych zawodach, tu na tym stawie. Bo jednak jest za mała odległość. Jest przepięknie, słoneczko wychodzi. Ryby się tu fajnie pokazywały. No zobaczymy. Ile, jaka to jest głębokość?
Może pół metra.
O, no to zajebiście.
Może pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów.
<laughs>
Może siedemdziesiąt. Pojęcia nie mam, ale jest bardzo płytko.
No dobra, to tyle.
Już za chwilę rozpoczęcie zawodów. Czekamy na znak.
Sygnał.
Patryk, czy ty jesteś przygotowany?
Nie wiem.
<laughs>
Zobaczymy na koniec zawodów.
Musimy trzymać kciuki mocno. Twierdzą, że to jest dobre stanowisko.
Zobaczymy na koniec zawodów.
Tak jest. Wita linia brzegowa. Także nie musimy się przerzucać, nie ma nikogo po drugiej stronie. Wow! Powodzenia! Zaczynamy. Patryk nęci. Ciągniemy rybę, żeby Patrykowi się humor poprawił, bo coś tam chłopaki obok mają, a Patryk na razie nic nie złowił. Cicho. Tu trzeba być cichutko, bo ryby biorą pod nogami. Cichutko. Wszyscy łowili do tej pory po jednej rybie mają, a Patryk dopiero teraz. No dobra, ale jest czterdzieści minut od rozpoczęcia zawodów, także spokojnie. <clears throat> Tylko cichutko.
Jest. Chodź, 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 chodź. Super.
Już tam do ciebie poszło w lewo. Kurwa, ten to jest zobacz, patrz, patrz, kurwa, jebnięty.
Patryk, kręcimy film. O, jakie maciupki. Dawaj, dawaj, mały. Super. Mały wariat. <laughs> Zapraszamy. <laughs> Byczka złapał. <laughs> Jak zawsze są przygody. <laughs> Coś tu Patryk ciągnie, nie wiadomo co, bo się nie za bardzo chce iść. Patrzcie na wędkę, jak pracuje. Krokodyl. Patrzcie, patrzcie, ile siły musi użyć. <clears throat> Idzie?
Ale tak wiesz.
Może kumpli może ze sobą zabrał.
Walczy to jak walczy? Ale zobacz, jak ona walczy.
<laughs> Jesiotr pewnie.
Może masz tą piętnastkę?
E, to już dycha będzie. To dychy będzie. To już jest większy. Bo tu też są takie. No, poważnie.
Małgosia się wybrała na spacer.
No.
Pysczek miał też fajny, jak się pokazał.
Kurwa, jest masakra po prostu.
No, pokaż się malutki. A za, za płetwę.
A,
Za grzbiet.
Za grzbiet.
no nieważne, ale trzeba wyholować go. To się liczy. Nie?
Dlatego tak ciężko. On się chyba owinął może.
Nie, nie. Ona robi, jak, jak zanęta jest, to karp lubi się kłaść na to.
Mhm.
Rozszczepuje sobie, nie? Bym pomógł, ale nie mogę, bo by była dyskwalifikacja, nie?
Chodź, kochanie, chodź. Tak, tak, ja też nie mogę.
Nie, nie, każdy musi podebrać sobie.
<laughs> Brawo. <laughs> Trochę to trwało, ale dobra, niech ci będzie.
Jest.
<laughs> Bez przygód nie ma łowienia z Patrykiem.
No ale nie jest malutki.
Fajnie, kolejna ryba Patryka. Łowi. Coś tam się dzieje powolutku. Jest skupiony, nie można zagadać, bo tutaj poważna sytuacja. Dobra.
O!
Co się stało?
Kurwa, się chyba przypomniał.
O, szkoda. Cały? Kolejna ryba. Cichutko. Cichutko, cichutko. Jest karpik. Cześć, cześć. No. Dawaj, bo nie ma czasu. <laughs> Super.
Ja fragmenty małe. Bardzo wszystko małe. Jeszcze szum malutki, dwa rybaki. Właśnie te ryby można do góry holować. Wziąć wysoki brzeg znaleźć. To nie jest najszczęśliwsze ułożenie do
Ale mogę coś powiedzieć. Ale mogę. Bo Patryk ma branie za braniem. Tam na razie nie łowią chłopaki. Po każdej stronie Patryk ma rybę za rybą. Oj, żebym nie zapeszyła tfu, tfu. Super. Przed chwilą wyciągnął amura, nawet nie słyszałam, że miał branie. A teraz coś też holuje fajnego. Cichutko. Oj, kochanie. Super. Napracowałeś się, co?
No, trochę.
Ale zrobiłeś wszystko, co mogłeś.
Dzisiejszy dzień inny jest niż wczorajszy, nie?
Dużo ryb.
dwadzieścia dwa, ale cztery chyba karasie.
Liczyłeś?
O, kliker, nie?
<laughs> Ja już się zgubiłam.
Sama się liczy.
Na chwilę zasnęłam. Minuta do końca zawodów. Co zrobić?
Zobaczymy, cośmy nałowili.
Byłeś bardzo...
Koniec. Koniec. Brawo, kochanie, byłeś bardzo dzielny. Czekamy teraz na ważenie. Zobaczymy.
Ja sobie przełożę do tej siatki tamte ryby.
No już mam przeważone.
Przeważone to miał Darecki, pięćdziesiąt kilo, a trzydzieści pięć możemy.
Słyszałem właśnie.
Matko, zwariował.
A to się można machnąć w takiej ilości. To już...
A to jest ostatnia siatka, którą on wsadził do wody.
I zamiast zadzwonić po sędziego, żeby zważyć, bo ma dużo.
Ale miał je...
Ale nie można telefonu używać.
Nie może telefonu.
A to to fajne rzecz.
Powiem wam, jestem wykończona tym ważeniem.
No.
Ja tym siedzeniem też.
Trzy dni na koszu, plecy i tak śledzą.
Czekaj, został jeden.
siedemdziesiąt kilo miał kartofli.
Uważaj, łap go.
pięćdziesiąt osiem.
O.
Samymi amurami prawie, no dwadzieścia amurów.
No ale mi się wydaje, że amury powinna być ważona.
Aha, no, no.
Jak ja mam karpia za siedem kilo w siatce, też powinien być zważony.
No ja to na treningu, ja na treningu siedziałem właśnie.
Dobra, dawać. Patryk.
Nie, na, na treningu siedziałem tutaj, Piotrek, a tam właśnie.
Czekajcie, bo ja idę ze złej strony.
A
O.
Które się...
Tak, to Tomkiem ostatnio. czterdzieści, pięćdziesiąt jeden.
trzydzieści... trzydzieści jeden siedemdziesiąt cztery.
trzydzieści jeden?
Tak, trzydzieści jeden siedemdziesiąt cztery.
O jednym bucie. O jednym bucie. Idź pan.
A bez siatki ważymy.
Patryk.
Czekaj, buta zmienię.
Czekaj, buta.
Zrezygnował, nie ważymy.
Jezu, ja z tobą, ja z tobą, ja chyba z tobą nie chcę wracać samochodem. Idź się wykąp.
Skakuj do wody. Tylko od razu nie skacz na bańkę, bo tu jest
Trzeba zmęczony.
Zmieni kolor włosów wtedy.
Na bank.
Co? Będzie miał...
Tu na bańkę.
Jak za, na bańkę tu walniesz, to zmienisz kolor włosów na czarny.
Może dobrze, że ja nie mam łowiska federowego, bo bym chyba zwariowała. dwadzieścia trzy,
No jeszcze. Dociśnij.
dwadzieścia trzy siedemdziesiąt.
Nie.
No pobicie się jeszcze.
Mamy czas, kurwa.
Nie, ja nie mam jak to do domu.
Ja też.
A ja chcę pić.
dwadzieścia trzy sześćdziesiąt.
dwadzieścia.
Ja kaca nie mam, mi się tylko pić.
Podium. Pierwsza trójka. Miejsce trzecie. Dwa punkty sektorowe, waga sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt osiem. To sem ja.
Brawo!
E, pamiątkowa koperta, gdzieś tu była. Trzecie. Pamiątkowa koperta plus e, Voyagerek. Trzecie, trzecie. Cia. Cia.
Ale wiesz, że puchar Duduś przejmuje?
Wiem, się cieszę.
Czosnek się cieszy, jakby on to wygrał.
Brawo, Marcin!
Nic mnie bardziej nie cieszy, wierzcie mi, te punkty nasze. Już są trzy, cztery oczka więcej. Ale dobra, miejsce drugie. Dwa punkty sektorowe. Na własne życzenie. Waga sto czterdzieści dziewięć zero dziewięć. Tomasz Wasiński.
Brawo! Brawo, doktor!
To czemu tak?
Koperta. Do fotki, zapraszam, pucharek.
Nie chcę pokazywać.
O, to jest obsługa.
Gratulacje.
A jest urzędnik.
I miejsce pierwsze z wagą i dwoma punktami. sto pięćdziesiąt trzy czterdzieści siedem Dominik Radzimski.
Brawo! Podobno na kolację jedziemy. Dobra, trzeba będę wiedział, kogo upić następnym razem.
Ale już zaprosił.
Talonik, koperteczka i pucharek. Chodź do, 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 pucharek. Pucharek. Uśmiechnij się, bo to wiesz.
Ależ duży puchar.
Duży chłop, duży puchar.
Ryba super.
Tam jakiś samochód jedzie, pewnie komornik.
Mamy to, tak? Na podium.
Wszyscy na podium.
Czekaj, najpierw zdjęcie.
Ja cię szpierdaczę.